Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Diablo trzy serwer testo-, testowy P S T i film nagrywany po raz trzeci. Niestety mam masakryczny katar. Co chwila kicham, co chwila smarkanie, kichanie przegrywa mi fajno, fajne nagranie, które już jest prawie całe. Słuchajcie, mm, dzisiaj sobie zwiedzimy dwie nowe lokacje. <clears throat> Przepraszam. A w zasadzie to jedną, jeżeli nam się, jeżeli do tej pory się nie posmarkam i nie popłaczę z kataru. E, słuchajcie, zacznijmy od posiadłości Leoryka, która ponoć jest najfajniejsza z nowych lokacji, w co ja szczerze wątpię. Oczywiście lag na serwerze testowym musi być. Przynajmniej na początku za każdym razem jest. E, słuchajcie, mm, jeżeli chodzi o to posiadłości Leoryka, tak, fajne nowe skrzydło, okej, nowa połowa w zasadzie lokacji. Ciekaw jestem, czy będzie dodana też w kampanii. E, tutaj ta sala za każdym razem wygląda tak samo. Niestety, zawsze te same potworki i zawsze taka sama mniej więcej ilość tych potworków. Ok, odpalmy sobie Archonta, żeby to poczyścić. Jeżeli chodzi o sam design, to bardzo fajnie to wygląda. Fajne dopełnienie tej całej lokacji. Jeszcze sobie trochę ściszę. Fajne dopełnienie. Fajnie jakby miało jeszcze jakieś fa- fabularne rozwinięcie. Przynajmniej te niektóre miejscówki, tak jak tutaj taki magazynek mamy, w którym nic w zasadzie nie ma oprócz kilku stojaków. Ale podejrzewam, że jeżeli patch wyląduje już oficjalnie na, na, na oficjalnych serwerach, to dostaniemy jakieś specjalne, słuchajcie, dzienniki, które będą opowiadały o tych komnatach. Tutaj mamy kilka fajnych obrazów, między innymi tutaj Leoryk, jak widzicie, jeszcze całkiem żywy i, i, i zdrowy. Jowi-, Jowiana. Ciekaw jestem, czy, to było, czy tak się nazywa jego żona. Wcześniej tutaj dwa razy spotkałem innego bossa, znaczy inne, i, i innego czempiona o innej nazwie. Przejdźmy sobie kawałek dalej. E, one nie są, e, randomowo generowane, jeżeli chodzi o ustawienie lochu. Za każdym razem jest tak samo, bo już trzeci raz mam to samo. Okay, tu się otwiera, widzicie, przejście i tutaj jest tarcza Lachdanana. To jest ten gościu, który zadał ostateczny cios i mam już trzecią tą tarczę. E, to jest gościu, który zadał ostateczny cios, e, temu, właśnie Leorykowi. Za każdym razem, kiedy bierzemy tarczę, ta, e, ta, ta komnata tutaj jest zapełniona szkieletami.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Ciekawi mnie to, ciekawi mnie to, czy to będzie miało jakoś, e, właśnie fabularne tło.
I tutaj mamy balkonik, który mi się bardzo podoba. Widać cały akt z niego. Yy, bardzo mi to przypomina, słuchajcie, Diablo dwa i szczyt góry Arreat, gdzie według mnie to było najładniejsze miejsce w całej grze.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Można było zobaczyć cały akt piąty i zmagania barbarzyńców z demonami yy, Bala. I tutaj właśnie mamy yy, ten osławiony pulpit skryby, Księga Podziemi Zestawów. I tutaj sobie podnosimy wskazówkę, gdzie, słuchajcie, gdzie e, mamy znaleźć nasz set dungeon. Atop a ruined bridge at war ravaged crossing nearly peering into the abyss, czyli będzie to albo most y, przy, y, przy butwiejącym lesie, albo most Korsika w akcie trzecim. Tutaj sobie dokończmy.
Potrzebuję więcej czasu.
Przebijmy. O, będzie krótki dzisiaj film, słuchajcie, trzy minuty, ale przynajmniej będzie się szybko uploadował i dużo nie będziecie musieli oglądać.
Twoja obrona.
Ym, I... O, legenda. Chociaż te legendy na tym P S T lecą. Ale słuchajcie, znaleźliśmy setowy pierścień wcześniej. Zobaczymy, czy już będzie drugi do zestawu tego nowego. No, coś mnie tutaj diabło czy coś. Jęczący żywiciel. Tak, to jest drugi, słuchajcie, jest świetnie. Bo sobie na tym P S T również przetestujemy jakiś build na same legendy. Co zapowiada się bardzo fajnie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie i o tą lokację, to było na tyle. Niestety już mnie katar zalewa i już dłużej nie wytrzymam nagrywania bez kichania i smarkania, tak więc widzimy się w następnym filmie, w którym skoczymy do Eternal Woods. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie, jak wam się cały ten, e, całe to nowe skrzydło podoba i co sądzicie o... O, jakiś pulpit skryby nowy. Część druga.
To Lazarus, jestem tego pewien.
Dobra.
Tylko
To już znamy z kampanii. Dzięki wam wielkie. Widzimy się w The Eternal Woods.